Dzień dobry Państwu, witam na poniedziałkowym webinarium. Dzisiaj poświęcimy trochę czasu dolarowi, ale też opowiemy sobie o innych wydarzeniach ubiegłego tygodnia, między innymi o tym, co się wydarzyło na rynku kryptowalut, ponieważ ma to szerokie implikacje dla e, także innych rynków. Wspomnimy o danych makroekonomicznych, między innymi indeksach P M I, które były publikowane w Europie i Stanach Zjednoczonych, minutkach Fedu i o tym, co czeka nas w tym tygodniu. Przechodząc zatem tradycyjnie do em, tego, co, czym żyją rynki w poniedziałkowy e, poranek. No więc em, dzisiaj takim newsem chyba numer jeden em, z samego rana jest kontynuacja tego, co się działo w weekend. Piątek wieczorem ja zamieściłem tutaj jako ostatni punkt, ale w sumie jeśli mielibyśmy się zastanowić, co nowego jakby wydarzyło się od piątku, no to właśnie to, to jest news piątkowego wieczora, dalsza presja ze strony, ze strony Chin, które no, chcą pokazać światu, że są bardziej zielone, a w Chinach jest no, skoncentrowany, no, można powiedzieć w pewnym sensie przemysł wydobywczy bitcoina i presja regulacyjna już sprawiła, że kilka dużych firm zapowiedziało, że wycofa się stamtąd. Po tym jak Chiny wcześniej zapowiedziały, że instytucje finansowe nie mogą współpracować z firmami zajmującymi się kryptowalutami, no to uruchomiło ten crash w ubiegłym tygodniu, chociaż wiadomo, czynników było wiele. Wcześniej rynkiem, rynkiem trząsł, trząsł nieobliczalny Elon Musk, ale ostatecznie to te newsy z Chin miały duże przełożenie. Do tego sobie jeszcze zaraz wrócimy. Ja oczywiście wielokrotnie podkreślałem, że nie się jakimś turboekspertem w zakresie kryptowalut, więc bardziej analizuję to pod kątem tego, jak to wpływa na inne rynki. Poza tym dobre nastroje na rynkach cały czas, tutaj się wiele nie zmienia. Presja inflacyjna w indeksach P M I została przemilczana przede wszystkim przez rynek długu i to sprawia, że na przykład hossa na rynku złota, o której sobie ostatnimi czasy trochę mówimy, cały czas jest kontynuowana, a dolar jest słaby. No i teraz jest pytanie, które, na które dzisiaj postaramy się udzielić sobie przynajmniej częściowo odpowiedzi, co dalej z dolarem. Tak, presja inflacyjna rośnie, powinno to dolarowi sprzyjać, a nie sprzyja, czemu tak się dzieje i co z tego może dla nas wynikać. No i wreszcie Japonia mierzy się z, z falą COVID. Wydawałoby się, No, żyjemy myślę w takim przeświadczeniu w Europie, że to już jest sprawa zamknięta, szczepienia idą szybko, mówi się o otwarciach, raczej inne tematy nas zajmują, a jednak są kraje, gdzie ten dostęp do szczepionek jest mniejszy i o dziwo są to, to bogate kraje azjatyckie również, takie właśnie jak Japonia, gdzie w Osace mamy spory problem, trochę taki jak mieliśmy w Polsce, no może nie, nie w tej skali, ale oni są bardziej przewrażliwieni, więc, um, więc, więc e, jest to o tyle ciekawe, że niedługo Igrzyska Olimpijskie, no jest to spory temat polityczny, że te igrzyska nie powinny się odbyć właśnie ze względu na ryzyka covidowe. Okej, dobra, czyli zacznijmy sobie od ubiegłego tygodnia. Dwa główne wydarzenia, kryptokrach w środę, indeks P M I w piątek. No, wydawało się, jeśli chodzi o krypto, że to było takie jednorazowe wydarzenie, bo mieliśmy potężne spadki cen kryptowalut w środę. Niektórych, na niektórych altach te spadki przekroczyły sporo pięćdziesiąt procent, no więc jest to rzecz absolutnie niebywała. Jeden dzień pięćdziesiąt procent to nawet na pojedynczych, bardzo, bardzo spekulacyjnych spółkach takie rzeczy zasadniczo się nie zdarzają, chyba że dochodzi do jakiegoś bankructwa. Um, więc, e, więc oczywiście tu mówimy o innym rynku, mówimy o rynku, który wcześniej odnotował absolutnie gigantyczne wzrosty, również takie, których nie widzimy na, na rynkach klasycznych aktywów. No i cóż, e, powody w zasadzie już wcześniej wymieniłem, natomiast tutaj można sobie jakby, tak jak powiedziałem, będę starał się ocenić po pierwsze wpływ na inne rynki, po drugie pobawiłem się liczbami. Proszę nie wyciągać z tego bardzo daleko idących wniosków. Jedna rzecz, która mnie zaciekawiła, puszczając sobie w cudzysłowie wężyku kilka symulacji, to to, że jak sobie Państwo popatrzą na ceny Bitcoina, to jest linia niebieska. Ja sprowadziłem ceny wszystkich kryptowalut do dnia, kiedy Bitcoin w, pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku odnotował wtedy, na, na ówczas historyczny szczyt, czyli szczyt dwa tysiące siedemnasty to jest jeden, tak, żeby to można było nanieść na jedną noś. I zrobiłem też taki kryptoindeks takich major altsów, bo wiadomo, że te alty, które są dzisiaj, no one nie istniały w większości przypadków, albo nikt o nich nie wiedział te trzy lata temu, więc wziąłem te główne Ethereum, Litecoin, Ripple i Bitcoin Cash. Ethereum czterdzieści procent, bo jest to najważniejsza druga kryptowaluta po Bitcoinie, inne po dwadzieścia procent. No i właśnie puściłem taki indeks, tak? No i to, co jest, to, co jest ciekawe, bo jakby dobrze, dobrze to pamiętałem, że po tym szczycie Bitcoina z dwa tysiące siedemnastego mieliśmy jeszcze potężną hossę na tych innych krypto, która trwa dość krótko, aczkolwiek była bardzo, bardzo dynamiczna. No i jak wiemy dobrze z historii, no to jest najprostsze opowiedzieć sobie o tym, co było. Um, ostatecznie jeden i drugi rynek się załamał, tak jakby, proszę zwrócić uwagę, jak tu jest jeden, to w zasadzie wszystko zeszło do jednego mianownika, czyli te linie się spotkały. No i później Bitcoin sobie radził lepiej i, i proszę zwrócić uwagę również, że tym razem było podobnie, że na Bitcoinie mieliśmy szczyt kilka tygodni przed szczytem na altach. To, że one są tutaj w podobnym miejscu, nie ma znaczenia, bo w momencie, kiedy był szczyt na Bitcoinie, to, to te alty były dużo, dużo, dużo niżej, więc wykonały jeszcze ogromny ruch. Oczywiście są duże różnice. Tutaj było, tutaj te wzrosty to jest sześćdziesiąt procent, tutaj to było sto dziesięć procent. I tak jak powiedziałem, nie można tych sytuacji porównywać jeden do jednego. No, ja zawsze podkreślam, że to nie jest fizyka, to jest, to jest tylko zabawa liczbami. Dodatkowo tu mam tylko dwa przypadki, a wreszcie um, wydaje się, że to, co odróżnia obecną sytuację od tego, co było wtedy, no to jest to, że dzisiaj wszyscy wiedzą, że po tym, jak to się wszystko wtedy załamało, to teraz niedawno jeszcze całkiem wyszło na kompletnie dużo, dużo wyższe poziomy niż wcześniej. Myślę, że taka, takie przeświadczenie sprawia, zresztą po pierwsze sprawiło, że po tym środowym załamaniu szybko się to wszystko odbiło, bo już słyszeliśmy, że na przykład słynna Cathie Wood to kupowała, ale też wiele funduszy inwestycyjnych, które, no można powiedzieć, wcześniej uważały, że to nie jest dla nich, ale później zobaczyły wzrosty, zobaczyły popularność i jakby chciały się do tego podłączyć. Um, no natomiast, no, no, natomiast oczywiście to też nie oznacza, że jakby to musi chronić nas przed powtórzeniem tego scenariusza. Więc tak jak powiedziałem, bardziej proszę to traktować jako zabawę liczbami, a nie jako jakąś um, wyrocznię. Drugi temat z ubiegłego tygodnia, indeksy P M I, które były oczywiście bardzo mocne, w usługi szczególnie bardzo mocno odbijają, bo przemysł był mocny już wcześniej, więc tutaj nie ma wielkiego zaskoczenia. Natomiast usługi i w Europie, i w Stanach, i poziomy nienotowane w zasadzie e, nigdy wcześniej. E, przemysł no w Stanach nigdy wcześniej, w Europie przemysł cały czas w okolicach historycznego szczytu, spadek tylko o jedną dziesiątą punktu, usługi to jeszcze niżej trochę w porównaniu do przemysłu, pięćdziesiąt pięć punktów, natomiast tak najwyżej od lipca, natomiast w Stanach usługi najwyżej w historii, natomiast w jednym i drugim przypadku e, mamy ogromną presję cenową. Nawet w Europie, gdzie ta presja wydaje się być mniejsza niż w Stanach, widać ta czerwona linia, którą sobie wykres zapożyczyłem z Twittera, jest na poziomie absolutnie niespotykanym wcześniej. Czyli nie można powiedzieć, jakby były takie teorie w ostatnim czasie, że tak, jesteśmy po kryzysie, więc wszystko odbija, ropa drożeje, więc dlatego ta presja inflacyjna jest i ona w związku z tym jest całkowicie przejściowa. Ale proszę zwrócić uwagę, że w latach dwa tysiące jedenastym dwunastym, kiedy, kiedy byliśmy właśnie, no można powiedzieć, w pewnym sensie na podobnym etapie. Co prawda ja nie uważam, że teraz mieliśmy zamknięty cykl koniunkturalny, tak jak tutaj, dużą recesją, bo ta recesja była czysto techniczna, kompletnie zaburzona interwencjonizmem, o czym wielokrotnie mówiliśmy, ale faktem jest, że wtedy surowce też bardzo drożały. Jeśli popatrzymy sobie na ceny miedzi, e, ceny innych metali, one były podobne jak teraz, ropa była jeszcze droższa, a jednak ta presja cenowa była wtedy dużo mniejsza niż mamy z nią do czynienia teraz. Więc sprawa jest moim zdaniem całkiem poważna. Zobaczymy, jak będzie to e, interpretować dalej rynek. Przejdę sobie do wykresów na sam koniec. No i temat tygodnia, co dalej z dolarem. Pytanie jest nieprzypadkowe, bo dolar rozmienił całe to odbicie, które właśnie wynikało ze wzrostów na rentowności treasurysów w lutym, marcu. Teraz, jak wiemy, te wzrosty rentowności się zatrzymały i dolar bardzo mocno tracił wobec głównie nawet nie tego, że Fed ignoruje presję inflacyjną, to też, ale wobec tego cash dump, o którym mówiłem ponad miesiąc temu, gdzie Treasury zdecydowało się z jakiegoś powodu dalej znanego tylko sobie pozbyć ogromnych zapasów gotówki, aby potem pożyczać. No, w każdym razie ten zapas zalał rynek gotówką, mieliśmy wzrosty wszędzie i osłabienie dolara. No, tymczasem dotarliśmy do poziomu, do okolic dziewięćdziesiąt na indeksie dolara. No i pytanie, co dalej? Czy ten poziom to jest poziom, który zatrzyma osłabienie amerykańskiej waluty? Więc tak, kilka, kilka analogii. Po pierwsze, jak widzimy tutaj na tym wykresie, dolar jest blisko poziomów, które wcześniej były jego apogeum słabości na początku roku dwa tysiące osiemnastego, koniec dwa tysiące siedemnastego, początek dwa tysiące osiemnastego, kiedy rynek również spodziewał się bardzo takiego przyspieszenia ożywienia. Wtedy mieliśmy też wysokie P M I, mówiło się o tym, że cykl koniunkturalny wskakuje na wyższy bieg. Oczywiście nic z tego nie wyszło ostatecznie, ale wtedy rynek tym żył. No i mieliśmy drugą podobną sytuację, mianowicie byliśmy po długim okresie wyprzedanego dolara. Jak sobie Państwo wejdą na, mogę nawet to pokazać od razu, dla tych, którzy nie wiedzą o tym um, przydatnym wskaźniku, mogę to pokazać, pokazać na przykład na euro dolarze. Pyk, tu mało widzę przy tym mocnym świetle. Nie widzę tego iksika.
Dobra, przejdźmy może do innego, gdzie będzie, będzie to trochę lepiej widoczne. Tu mam ten indeks, to wolałbym sobie tego nie wyłączać, ale weźmy sobie jakąś inną. O, mamy na przykład Australijczyka, tu chyba też to jest. Jak sobie wciśniemy to F X i wpiszemy tutaj sobie C O T. Nie, akurat, akurat tutaj nie ma, niestety. A tu gdzie jest, mam powłączane, nie mogę tego wyłączyć. Hmm, hmm, hmm. O, mam tutaj ten X-ik. Przepraszam Państwa, ale po prostu mam mocne światło i um, ciężko było mi ten mały X-ik na monitorze zobaczyć. Więc tak, klikamy F X, wpisujemy C O T. Tu w zasadzie jest tak to zrobione, żeby ten... Można tam zmieniać parametry, ale nie będę teraz w to wchodził. Tak jak domyślne, domyślne wartości są moim zdaniem najlepsze. One pokazują, czy dany rynek jest wykupiony, czy jest wyprzedany przez spekulantów. Przy czym te szare linie to jest pięć procent historycznie najbardziej skrajnych wartości. Tak więc możemy sobie zobaczyć, jeśli wrócimy sobie do tego indeksu dolara, to możemy sobie zobaczyć, że w ostatnim czasie, na początku tego roku, dolar był wyprzedany w okolicach no, takich historycznych maksimów. To oczywiście samo w sobie, jak to zwykle bywa z pojedynczymi wskaźnikami, o niczym nie świadczy, bo, bo jakby to jest jeden ze wskaźników. Jakby wydaje mi się, że to widać dość dobrze, że jakby no mamy na przykład tutaj, mieliśmy już tutaj mieliśmy wyprzedanego dolara, a on jeszcze tracił, tak, dość mocno. Podobnie tu schodziliśmy w ogóle w okolice w ubiegłym roku, dość szybko po tym drugiej połowie roku, po tym e, krachu w okolice wyprzedanego dolara przez spekulantów, a dolar nadal tracił. Więc jakby z tym C O T bywa różnie oczywiście. E, natomiast to, co jest tu podobne, to to, że tu mieliśmy dwa takie okresy, dość długie okresy wyprzedanego dolara, po czym to wyprzedanie zaczęło się zmniejszać, no i to pomogło, powiedzmy sobie, w odbudowaniu, w odbudowaniu siły dolara. Więc interpretowałbym to tak, że jeśli pojawi się czynnik, który zmusi tych spekulantów do wyjścia z pozycji krótkich, no to wtedy po prostu jest ten większy potencjał do wygenerowania ruchu wzrostowego. Oczywiście, jak wiemy, w roku dwa tysiące osiemnastym Fed prowadził reverse Q E, to w ogóle rzecz niespotykana. Dzisiaj uważa się, że nigdy do tego nie dojdzie. Jak będzie, to zobaczymy. Polegająca na tym, że Fed zmniejszał zmniejszał swój bilans, pozwalając obligacjom zapadać. Głównie tak to się działo. Nie sprzedawał ich na rynku, ale pozwalał im zapadać w swoim, w swoim bilansie, zmniejszając ten bilans o około pięćdziesiąt miliardów dolarów miesięcznie. Więc oczywiście to miało duży wpływ na to, że dolar się ostatecznie umocnił. No tak, tu jakby na pozostałych parach nie ma aż tak silnego wyprzedania, chociaż euro, euro-dolar, jak widać tutaj, jest też cały czas dużo, dużo powyżej, e, dużo powyżej e, średniej. No i tak, jakby jakie są argumenty? No po pierwsze, siła ożywienia w U S A jest największa i najbardziej taka proinflacyjna. To widać choćby szczególnie tutaj po popycie, jeśli popatrzymy sobie, ja, to jest to, co pokazywałem tydzień temu, tylko na innym trochę wykresie, że nawet biorąc pod uwagę tą nieco słabszą od oczekiwanej sprzedaż detaliczną w U S A w kwietniu, i tak odbicie popytu w Stanach jest absolutnie nieporównywalnie silne w porównaniu do, do tego, co na przykład mamy w Europie. Tutaj te dane z Japonii w sprzedaży, one są takie trochę, powiedziałbym, chaotyczne, więc tak bardzo bym się do nich nie przywiązywał. Tam jednak to wszystko inaczej trochę przebiega. Nie mieliśmy tu w ogóle takiego załamania. Jak popatrzymy sobie na przykład na Wielką Brytanię, gdzie to załamanie wyglądało podobnie jak w Stanach, to widzimy, że no, zostaje cały czas daleko w tyle. Oczywiście wiemy, dlaczego tak jest. W Stanach mieliśmy ogromne transfery, no ale to jakby jedynie przyczynia się do tego, że ta siła popytu jest większa. No i dodatkowo kreuje to presję inflacyjną. Znowu tutaj można powiedzieć, że okej, no w Niemczech jesteśmy na podobnym poziomie, porównując to z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego, tylko w Niemczech mieliśmy trochę zmian podatkowych, które wpłynęły na inflację, to raz, a dwa, no jakby, e, nie mieliśmy takich spadków jak tutaj, więc jakbyśmy wzięli sobie punkt startu tutaj, no to oczywiście to przyspieszenie inflacji w U S A znowu jest nieporównywalnie, nieporównywalne z innymi. Więc patrząc na, e, czynniki makro, no one powinny dolarowi najbardziej sprzyjać. To, co y, zaczęło, to akurat z tego się akurat w pewnym sensie cieszę, bo, bo to zawsze był taki drogowskaz dla rynku walut, czyli rynek stopy procentowej. E, przez kilka ostatnich lat bywało z tym bardzo słabo, bo po prostu wszędzie stopy były niemalże wyzerowane, na rentownościach niewiele się działo i rynek walutowy stracił ten taki typowy swój drogowskaz, czyli stopy procentowe. W ostatnim czasie trochę znowu to zaczęło działać i widać to dość dobrze tutaj na parze euro-dolar, na parze dolar-jen w sumie też. No i jakby to, co tutaj widzimy, to to, że do marca, do końca marca różnica rentowności zmieniała się, zielona linia na korzyść dolara, powodując spadki na eurodolarze, tak? Później to się zmieniło, bo w Stanach mieliśmy głównie przez to, co zrobiło Treasury, rentowności się zatrzymały, czerwona linia, a w Niemczech poprzez tą presję inflacyjną, poprzez sygnały ożywienia zaczęły rosnąć. Oczywiście w Niemczech mamy dużo niższe rentowności niż w Stanach, ale chodzi o różnicę. Różnica zaczęła się z powrotem zmniejszać, no i to sprzyjało osłabieniu dolara. Osłabienie było silniejsze niż ta różnica, ale to tak jest, że jakby w, w krótkim czasie no, to nie idzie jeden do jednego, tak więc można powiedzieć sobie, ok, tutaj powinno być niżej, ale jakby to tak nie do końca działa. Więc staje się to jasne, że jakby do tego, żeby dolar obronił to dziewięćdziesiąt na indeksie, musi, musi dojść do wzrostu rentowności. A dojdzie do tego wtedy, kiedy na rynku będzie mniej pieniądza. No i oczywiście to jest duży znak zapytania, kiedy to się stanie. Um, na razie tak nie jest i, po, i można sobie to śledzić na klikając ten link, um, czy no, Państwo nie klikną w link na mojej prezentacji, ale jakby wpisując sobie ten link, zobaczymy dane, będziemy widzieć dane o odnośnie reverse repo, które przeprowadza Fed. Jak widać, one są na bardzo wysokim poziomie. Historycznie bywało tak w okresie kiedy? No, w okresie ostatniego Q E, um, które sprawia, że po prostu na rynku jest dużo pieniędzy. Teraz, jak wiemy, te czynniki są trochę inne, znaczy Q E też oczywiście odgrywa tu ogromną rolę. E, wysokie reverse repo oznacza tyle, że na rynku jest tak dużo pieniądza, że Fed musi go ściągnąć, bo inaczej krótkoterminowe stopy procentowe spadłyby poniżej zera, a w Stanach Zjednoczonych nie chcą do tego dopuścić, tak? Więc w, w ostatnim czasie Fed ściągnął ponad dwieście miliardów dolarów, grubo ponad dwieście jak widać, oferując za to zero procent. Naturalnie są inne sposoby na to, żeby to zmienić. Wystarczyłoby trochę przykręcić kurek z Q E lub też podnieść stopę, stopę, można powiedzieć taką depozytową, stopę oprocentowania rezerw, o dokładnie. No ale Fed, wiadomo, ma swoją agendę i jakby wzbrania się przed tymi rozwiązaniami. Więc te dane pokażą nam, kiedy ewentualnie tego pieniądza na rynku zacznie być mniej, co moim zdaniem będzie miało daleko idące konsekwencje, no bo jakby w, przy tym otoczeniu makroekonomicznym wywoła dalszy wzrost rentowności i to będzie miało wpływ na rynek dolara, na złoto, na akcje, na wszystko inne. I przypomnę na koniec wykres, który pokazywałem już chyba tydzień, tydzień temu lub dwa, o tych emisjach Treasury, czyli tre-, Treasury zrzuciło pieniądz na rynek, a później będzie musiało go pożyczać, przy czym ta nadwyżka poży-, pożyczania przez Treasury nad Q E Fedu, ona będzie dopiero zauważalna w trzecim kwartale. Więc można byłoby sobie zaryzykować tezę, że no okej, do lipca czeka nas jeszcze okres właśnie takiej dużej nadpłynności i słabego dolara i być może tak będzie. Natomiast patrząc, jakby na rynku nigdy nie wykalibrujemy tego tak idealnie, tak? I patrząc sobie na poziomy i na bilans ryzyk, który tutaj jest, no to wydaje mi się, że on jednak sprzyja dolarowi. Mamy dużo jakby uznanie, że to odbicie gdzieś tam trochę może stracić paliwa, ale ponieważ mm, właśnie cały czas tego pieniądza na rynku jest bardzo dużo, to wydaje się, że jednak nie ma sensu zakładać, że, że jakby ta fala musi się w najbliższym czasie skończyć. Oczywiście tak może być, ale możemy sobie po prostu właśnie śledzić, śledzić ten rynek obligacji No, nałożyć sobie te dwa wykresy i tak długo jak tutaj się nic nie dzieje na tym rynku obligacji, mimo że teoretycznie patrzymy na wszystkie dane i wydaje się, że te rentowności powinny gwałtownie rosnąć, czyli ta cena powinna tu spadać, ciążąc ceną złota, ale na razie tak się nie dzieje, więc skoro tak się nie dzieje, to po co jakby zakładać to na siłę, tak? Więc możemy sobie czekać do momentu, kiedy coś takiego się wydarzy, no i wtedy prawdopodobnie przynajmniej, nawet jeśli to już jest odbicie takie trwałe na, na złocie, no to, no to będziemy mieć przynajmniej jakąś częściową e, korektę. Podobnie ma to wpływ na e, potencjalnie na rynek akcji, szczególnie na Nasdaq, który, któremu te stabilne rentowności też bardzo służą. W ostatnim tygodniu mieliśmy tutaj podwójne dno, które na razie wygląda dość dobrze. Proszę zwrócić uwagę, że wcześniej mieliśmy też takie sytuacje, kiedy o nie, nie, musimy to wyłączyć. Kiedy po korekcie rynek rysował nam takie jakby dwa podwójne dna i to drugie kończyło spadki. Tu co prawda mieliśmy tylko jedno, ale tu też mieliśmy dwa, czyli jedno podwójne dno, później drugie z linią szyi w okolicach wcześniejszego. No jak sobie popatrzymy, to to się ładnie nam wpisuje w ten scenariusz. Czyli gdybym, gdybyśmy patrzyli tylko na wykres, no to byśmy powiedzieli, że ok, że to ładnie się wpisuje, to powinno oznaczać koniec korekty i kontynuację trendu e, wzrostowego. I podobnie jak przy złocie, można założyć, że to jest, no, że jak tak długo, jak te rentowności nam nie zaczną mocno rosnąć, to taki scenariusz możemy uznać tutaj za e, bazowy. Ok. No i finalnie bieżący tydzień. Bieżący tydzień nie przynosi nam jakichś spektakularnych publikacji. Mamy tak naprawdę najciekawsze publikacje w piątek. Dzisiaj mamy w ogóle spokój, jeśli chodzi o publikacje, bo często ja się śmieję, że najciekawsze dni na rynku są wtedy, kiedy w kalendarzu jest pusto, bo, bo rynek na nic się nie nastawia i w związku z tym jest podatny na mocniejsze reakcje na coś, co się wydarzy. Natomiast tak, jutro mamy sprzedaż domów, Conference Board, czyli nastroje konsumentów, w środę decyzja R B N Z, dane o zapasach, w czwartek nowy bezrobotni, drugi szacunek P K B. Pamiętajmy, szacunek P K B w Stanach Zjednoczonych jest publikowany trzykrotnie, zawsze największe emocje budzi ten pierwszy szacunek, więc te drugie dane raczej już nie będą, nie spotkają się z jakąś wielką reakcją rynku. No i tak, w piątek mamy wstępna inflacja z Francji. Dlaczego w ogóle mówimy o danych z Francji, które zwykle w ogóle nikogo nie interesują? No jakby dane o inflacji teraz budzą spore emocje, a to będą pierwsze dane za maj, więc, yy, więc no inflacja w Europie też, tak jak pokazałem na tym wykresie z P M I-u wcześniej, zaczyna przyspieszać, więc rynek też na to może zacząć patrzeć, tak? Więc jakby dlatego o tym piszę, będzie w tym tygodniu, yy, będą tylko dane właśnie z Francji z tych większych krajów, więc to może być jakiś, e, przynajmniej ciekawa figura, żeby na nią zwrócić uwagę. Z kolei w Stanach będziemy mieć inflację P C E. To jest ta, na którą patrzy Fed. Oczywiście my już wiemy, że w kwietniu inflacja w Stanach mocno wzrosła, natomiast to była inflacja C P I. Oczywiście P C E będzie zachować się w miarę podobnie jak C P I, no bo to nie są dwie różne inflacje, tam po prostu wagi są inne. No ale, ale nigdy nie wiadomo do końca, o ile ta inflacja wzrośnie. Wiadomo, że rynek teraz już bardziej myśli, co będzie w maju, co będzie dalej, no ale ta inflacja P C E mimo wszystko jest jakimś wydarzeniem. No i wreszcie indeks Chicago P M I, też na niego rynek zwraca jakąś tam uwagę. Więc tak jak powiedziałem, nie jest to tydzień spektakularnych publikacji, więc raczej kwestia jest tego, czy ta, w ogóle temat budującej się presji inflacyjnej wreszcie zacznie mieć jakieś bardziej daleko idące reperkusje. Tak jak powiedziałem, moim zdaniem będzie miało to miejsce wtedy, kiedy tego pieniądza na rynku będzie trochę mniej. No i to w zasadzie tyle z tematów, które przygotowałem na dziś. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. Proszę zostać z nami, śledzić naszą zakładkę wiadomości, a my widzimy się w przyszły poniedziałek o godzinie siódmej pięćdziesiąt. Życzę udanego tygodnia.